Za 10 lat w Stanach Zjednoczonych będą miejsca, które będą kompletnie nieaktywne, jeżeli chodzi o ludzi. Będą to miejsca opuszczone. Czyli niewykluczone, że w tym okresie, czy w którymś z tych czasie przez te 10 lat, Ameryka może zostać zaatakowana bronią jądrową lub jakąśkolwiek inną, po której ludzie nie będą mogli zamieszkiwać jakichś terenów. Czuję, że takie miejsca będą. Tylko bardziej wschodnia. Czy tu te rejony, gdzie jest Chicago, Nowy Jork, Floryda, te rejony będą nietknięte, a bardziej Alaska i gdzieś San Francisco, to miasto aniołów, jak to tam mogą być, w tamtych rejonach, ja nie mówię, że w tych miastach, ale w tamtych rejonach bardziej takie miejsca. Czyli przejdzie duża wojna na świecie. I tego nie rozumiem kompletnie. Ale Stany Zjednoczone staną się państwem korporacyjnym. Ameryką będą rządzić jakieś korporacje. Będzie to system prywatny. Ameryka stanie się własnością potężnych korporacji, czyli można to nazwać, nie będzie demokracji, tylko korpokracja. Ameryka w przyszłości będzie miała swoją korpokrację. Ameryka będzie własnością korporacji.